Bo można fajny granat, już nie wiem, w którym... O kurde! Tutaj gościu. Wpadł, wpadłem. <laughs> No. A się kurwa fiły widzisz. Znowu. Dobra, bierz jednego, ja wezmę drugiego.
Jeszcze jeden to powinien być.
O kurwa. Dobra, może być dalej, nie?
Fuck, co to było?
No ta czujka, nie?
Czujka.
A nie.
Pójdziemy piętro niżej, albo tutaj jest rolka.
O, a gdzie ona prowadzi? Tak daleko. O kur...
Very.
No stary, niebezpiecznie, nie? <laughs> Trochę blisko, żeby... O, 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 o. Odlatuje. Dobra, to można tak, można. Okej. Trzeba było przycisnąć. Tutaj możemy uciec. O, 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 o!
Dobra, bo to się zaraz zamknie, nie? Chodź. Ej, bo to się zamknie zaraz. O, jest gościu.
Zabił cię?
Nie, ale zaraz zabiję.
Gdzie ty jesteś?
Zszedłem tutaj do tego wejścia.
Czy jak ty żyjesz? A ty żyłeś, co? Dobra, strzela typ.
Dobra, to chodź, zbiegnijmy na dół. Się tutaj...
Kurde no. Typ?
Wiem, ale pobiegło na górę.
Ja myślałem, że typ to był.
Dałem.
Od kogo?
Tego wybuchło we mnie. Chowam się.
Hmm. Nie ma za co. Kurwa, chodź, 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 chodź. Chodź! Osłaniaj tutaj jak we... A zresztą jesteśmy tutaj, więc... Pierdol, że my zgin... Nie, nie zginęliśmy, nie? Bo my tylko padliśmy, a padniętym można yy, dotrzeć do bazy. Skur jebany, nie? Czekał. Nie podoba mi się ta mapa, kurwa, albo ci ludzie coraz bardziej. Im więcej, kurwa, wyższe poziomy, tym bardziej chujami są chyba. O, stare, dobre złomowisko. O, i sondę mamy. <laughs>
Nie strzelasz.
Eee, gówno. No, te moje takie wypady solo to były takie szczurze. Że tylko coś zebrałem i zaraz do domu. <laughs> I większość razy się udawało. A czasem mnie roboty zabijały. Ludzie chyba nie. No też jestem prawie pełny.
Przeciążony jestem.
O, no widzisz. Tutaj jeszcze możemy coś znaleźć. Kur... O! Już wiem, co to jest, ty. To pikające.
To jest.
U, y, skrytka łupieżców. A tu amunicja. No co, mamy, co mamy. O, a co to? Dalej ta osa. Wyjdziemy na powierzchnię w innym miejscu, to zobaczymy gdzie indziej.
Hmm?
Może te hydroponiczne właśnie. Ciul!
Okej.
Gdzie to? Dobra, lecimy! O, proste. No, taki łatwy ranik. Mi się podobają takie. <laughs>
Okay.
Tu jesteśmy. O, w o, chodźmy do apartamentów, bo też tu można znaleźć rzeczy.
Można znaleźć rzecz. Co to za broń dostałem, kurwa? Przeładowanie jedno.
A jak się nazywa? Ferro? Ferro?
Tak?
Kurwa, bo cię zrywa po prostu.
To nie wiem. Sam kurwa zrywasz. Masz ryj jak zrywać.
A ty jak zrywacz.
Masz zrwanie, zrwany ryj, kurwa.
<laughs> Co za debil. Kurwa, debilu, ja akurat nagrodę odbierałem. <laughs> Ja pierdolę. W Juice Journey.
Co, zesrałeś się, kurwa?
Tak, troszeczkę, a tylko tak popuściłem. <laughs>
Tam na swoje piętro, a nie.
To jestem na swoim gałganie jeden. Karnister. Co my tu mamy? Kurde, toster. A, ikonka oka jest. W prawym górnym rogu, jak to tego szukasz. A ja szukam tostera. Wszystko zaznaczył.
A mam jeszcze, mam. Ile szukasz, masz, szukasz testerów?
Ty.
Mam jeszcze tutaj.
Mam dwa tostery właśnie. <laughs> Znalazłem. Ja chcę do domu. <laughs>
Jeszcze jeden tu mam jak coś.
Serio?
Puszczam go na ziemię.
To idę do ciebie. <laughs> Trzech potrzebuję, dwa teraz znalazłem. Ale kapa. Dobra, dzięki. Idziemy? <laughs>
Gdzie jest jakieś wyjście tutaj?
Najbliższe jakieś poszukaj. O, pada, fajnie. O, a tutaj można znaleźć to dla Shani coś.
Dobra. Zobacz to.
No, przez te tostery, kurde, tak to bym poszedł. <laughs> A teraz się boję. O kurde, uważaj po lewej. Przed robotami chyba się nie ukryjesz w krzakach.
Cisz.
Wczoraj próbowałem i to nie wyszło. O kurde. Cały czas myślałem, że ktoś za nami drepta, ale to może były moje kroki. No tam skąd przyszliśmy. Jest możliwe, że to były moje kroki.
Jest tu, tu liść, dobra, kurwa.
Ja. <laughs> Dobra, jesteśmy już.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ja w ogóle to na plecach co mamy, takie radiatorki jakby, to to jest chyba ta osłona.
Tak.
Sobie zdałem sprawę, jak u Roka oglądałem. On nie mówi, że to jest osłona, ale on mówi, o kurde, on znalazł osłonę. Mówi, ja pierdzielę, pięć kilo prawie. I wtedy zobaczyłem to na plecach. Mówię, o kurde, ty, to będzie ta osłona. Fajnie wygląda. No i stary. Grzechotnika mam. I trzy tostery! <laughs> Dzięki. Dobra, a te tostery mogą mi się przydać, bo ponieważ... A czekaj. Ekwipunek, rejestr. Toster. Aha, czyli jeszcze palnik ogniomiota. To w budynkach pewnie. To jest stacja usprawnień dwa.
To.
O, o popatrz. To znowu idziemy tu, czy może to kopuł?
Co, od razu chcesz iść tam?
Chyba że te tostery tu pozbieramy dla ciebie.
Idź do No to zobaczymy.
Dawaj. Fajnie, aby znowu pykło.
Mam jeden toster.
O, super. To daj sobie do safe może od razu. Jeszcze ten budynek. Oho.
Ty opuściłeś windę?
Tak. A teraz jadę do góry. No i kur, padłem.
To toster.
Pierota ze mnie.
Mam dwa tostery.
O kurde. Zajebiście. Kurde, szkoda, że bez broni nie można zbliżać widoku. To by się przydało. Nie hałasuj tak. Ty musisz po tej wodzie iść? No nie słychać potem. Nie wiem, te nasze kroki są tak, takie echo niosą, że aż mi się wydaje, jakby ktoś szedł przy nas.
Obok szedł, nie?
No. Dlatego taki właśnie może poschizowany byłem, że za nami ktoś idzie wtedy. Dobra, zaczynają się te kopuły. O kurde. O, szerszenie.
O, akurat potrzebujemy.
No to dawaj.
Kurwa, przeładowuj to.
No. No ale kurde, unikam tego przecież. No stary, zabiją mnie, nie? Nie, dobra, trzeba być mobilny.
Z przesady, kurwa.
Jesteś.
No, za, sk- za skałami.
Cześć. Ja pierdolę, kiedy to jest mocne.
No. Ja pier... Dzięki. Bo padam praktycznie. E, co za typ ze mnie. Jak sierota.
Trochę hałasu porobiliśmy.
Ej, kurwa, nie wiem, jakoś tak za mało... Mniej amunicji niż wcześniej mi się wydawało. Ten grzechotnik. O kurde, za nami.
Do wyjścia.
Idziemy do wyjścia?
Tak. Gdzie to jest wyjście?
Nie wiem. Już patrzę. Na prawo. No.
Gdzie to wrócimy?
Gdzie to wrócimy?
Później wrócimy.
No jednak stary, te poziomy broni robią różnicę. Więcej w magazynku masz. Szybciej to przeładowuję. Ja teraz mam pierwszy poziom i nie poznaję tej broni. Kurwa.
No najgorsze, jak dasz mu się przeładować samemu.
To jeszcze...
Który przeładowuje ile? Trzy...
O kurwa.
Kurwa. Don't shoot, don't shoot.
No, nie do nas strzelał.
Są tam.
Aha.
Dobra, zostaw, zostaw, zostaw. To nie idź, nie idź. Niech sobie pójdą sami.
No. Na spokojnie, na ostrożnie. Bo kurde, samemu to jest łatwiej ostrożnie. We dwójkę jeszcze się da, ale w trójkę to po prostu pędzimy, kurwa, jak przecinaki. Często na pewną śmierć po prostu. <laughs> Ale blisko.
Do niego.
Co to było w ogóle? Jakiś szerszeń?
Rakietowy.
<gasps> Rakietowy. To nie będzie tak łatwo im. No to stary, nie wiem, czy mamy podejście w ogóle do tego. Znaczy on se poleci dalej, nie?
Aha.
Podlecz se osłonę, jak coś. Zawsze, zawsze, to zawsze coś.
O, nie idzie.
Dobra, pojechali. O, pa, co to jest?
Kolejni. Kolejni, kolejni.
A to? Szperacz. No stary, bo tutaj nie wyjdziemy stąd, nie?
Jest jeszcze sporo czasu, myślę.
O kurde, to jest takie coś. Tylko że nie rozwalimy tego, bo to sporo trzeba. Nie, to ja teraz nie wychodzę z pierwszym, pierwszym poziomem w ogóle, pierdolę to. <laughs> Dobra, lecimy. O, czekaj, a to... A to będzie uciekać, także spoko.
Chyba. Tak, to ucieka.
A, ale ta winda nie pojechała jeszcze.
O. Hi. O, tu nikogo nie ma. A, są. O kurde. To, mar to jest martwy gościu.
Hej, hej.
Przeszukuj go, a ja ten. Przeszukujesz go?
Zdąży. No, spokojnie.
Tutaj będąc, wiesz, bylibyśmy tutaj. I tak, jakbyśmy padli. No. Jesteśmy.
Kurwa.
Co jest? To znowu.
Nic.
Wchodziłeś tu? <laughs> Czemu ty stoisz dalej na tym? Pięknie. A to nie to? Nie wiem, bo to, to ma wyglądać tak samo.
Jest takie wysuwane, nie?
No właśnie, to nie jest wysuwane.
Poszukam tutaj.
A może to jest do tego? Nie.
<laughs> Ale gdzieś pewnie...
O!
O.
Ludzie.
Jest?
Ludzie?
Rajderzy inni, no.
O kurde. To ty krzyczysz?
Jest. Hello. Hehe.
Hello? To ty...
We are friendly. Hello. We are friendly.
No, no. O kurwa. Ruskie jebane. Kurwy syny. Dobra, idziemy, nie?
No, tylko tam się oglądajcie za siebie.
No fajnie, szkoda, że nie można tak jak w DayZ się oglądać.
<laughs>
Na alcie. Ruskie zasrane. Bo tak ktoś z nas powiedział po rusku prawie.
Nie, wiesz, no.
No jak, to przecież gadali po rusku.
Tak?
No. Wszedłeś i no taki bóg jakiś. No to jest pewnie przeszukane wszystko, nie?
Uuu, zielony pistolet znalazłem.
Tak. To nieważne, że przeszukany exp, stary. No ładnie, zielony pistolet, to ładnie. Kowadło?
No to ja nie wiedziałem, że tak po prostu exp.
Nie.
No.
Bur burletta.
Aha. Każda, której ty nie otworzyłeś, ale pierwszy raz otwierasz, mimo że jest pusta, to i tak będzie exp.
Tak?
To też dostałem burletę.
No tak, tak.
Tutaj nie przeszukali jednego.
Głupki.
Jakoś blisko te strzały mi się wydają.
No.
No trochę za blisko na... Za blisko.
Ej. Ej.
Za blisko na...
Dobra.
Na tych Rusków.
Nie, nie, może oni poszli tam w lewo gdzieś. Kulka. I wszyscy po kolei. <laughs> Exp, exp. No, o,
Uwaga, przed nami.
O, uwaga.
bolało! A, to jest osa tylko. O, uciekają.
No, windę wyzywają. O kurwa.
A Rocketeer, Rocketeer, uwaga.
Ale ucieka od nas akurat. Czy no. <laughs>
<laughs>
Haha, boisz się, śmieciu. <laughs>
Ale śmieć z tego śmiecia.
Aha. What the fuck?
To było?
No, no, nacisnąłem tylko alta, a się cofnąłem do tyłu, kurwa.
Widziałem.
A nie do przodu?
No nie, właśnie do tyłu. O kurwa!
Uwaga!
Dobra, nie chcę was martwić, ale tutaj leci rakietowol. Do środka.
Q.
Jak się kurwa kurz podnosi?
Na E.
Jak się kurz podnosi? Na E. <laughs> Wow, jaka ważka mi na ryj poleciała, ja pierdolę. Łatwo. Tylko teraz będzie full E Q. Teraz cwaniaki. <laughs> O kurwa, kto to? Kto to?
Świeżyczka?
Tak jest tam wieżyczka, no.
We won't.
Ktoś gada.
No.
Słyszeliście?
Tak. O ile to nie był...
Yeah, we are friendly. No worries. Yep.
Yes, we are. I za chwilę nas sprzątnie. Thanks.
Yeah, thank you too.
O, chodźcie, akurat y, ktoś uruchomił to. We are friendly, don't shoot.
Oj, poje- pojechali.
Odjechał, kurde! Dobra.
What's up, players? We join you?
Uh, we are trying to escape. So, sure.
I like your outfit.
<laughs>
Thanks. <laughs>
Yes!
Nice work, gang. Let's get it.
E, łatwe. Jednak nie wszystkie takie kurwy, jak dzisiaj ten, co spotkaliśmy. <laughs>
No ja dzisiaj słuchałem, chyba o Seto mówił, czy tam, nie Seto, Kromka? Nie pamiętam. Ktoś tam mówił, że właśnie, że coraz więcej podobno właśnie jest najazdów na tych, co ciągle zajebują wszystkich.
No, no ale co mogą zrobić?
Ale co, no o, nam o to chodzi, kurwa, w P V E, nie? P V, nie, nie o to tylko chodzi, kurwa, żeby walczyć z environmentem, nie?
Gra no.
No tak.